Trump stanowił zagrożenie, ale jest zbyt niekompetentny i nieświadomy. Trump zawsze sympatyzował z rządzącymi, którzy rządzą tak, jak on by chciał. Bez kontroli, bez niezależnych sądów, bez krytycznych mediów, bez przejrzystości. Wszystko to wzbudziło jego podziw dla Putina.
A tak żona ministra Sikorskiego komentowała politykę zagraniczną Donalda Trumpa pod koniec minionego roku.
Polityka zagraniczna administracji Trumpa w Europie nie jest zaprojektowana na korzyść Europy, Ukrainy, a nawet Amerykanów. Ma na celu pomóc przyjaciołom Trumpa.
A to już reakcja T V N-owskiej ekspertki na obalenie reżimu Maduro przez Stany Zjednoczone.
Putin zaatakował Ukrainę, bo rzekomo była zagrożeniem. Trump zaatakował Wenezuelę, bo rzekomo była zagrożeniem. U S A z Trumpem na czele nie jest sojusznikiem, jest zagrożeniem.
Nic więc dziwnego, że gdy przychodzi do ważnych rozmów światowej elity, na przykład tych dotyczących pokoju na Ukrainie, Donald Trump z polskim premierem rozmawiać nie chce. Tak jak było w przypadku telekonferencji z europejskimi liderami po rozmowach pokojowych w Mar-a-Lago, o czym mówił wiceminister spraw zagranicznych w rządzie Donalda Tuska na antenie nielegalnej T V P w likwidacji.
Do soboty wieczór to Donald Tusk brał udział we wszystkich przygotowaniach do tego szczytu na Florydzie. To on rozmawiał z Zełenskim i z kilkoma innymi e, przywódcami europejskimi, a w ostatniej chwili e, Amerykanie zadzwonili do prezydenta, nie do premiera.
Donald Tusk i Radosław Sikorski przejdą do historii jako ludzie, którzy jako jedyni w Europie tak naprawdę nie nawiązali jakichkolwiek relacji politycznych, dyplomatycznych z administracją Donalda Trumpa. Tusk chciał być takim europejskim jastrzębiem, który miał atakować, walczyć z nową administracją w Białym Domu. Natomiast stał się europejskim pariasem, ponieważ Biały Dom nie chce z nim rozmawiać, a europejskie stolice znalazły swoje formy komunikacji z Donaldem Trumpem.
Ale nie tylko amerykański prezydent ignoruje naszego szefa rządu. Europejscy przywódcy, którzy Donalda Tuska mieli nie ograć, pominęli go nawet w rozmowach odbywających się w pociągu, który do Kijowa jechał z Polski.
Mamy dzisiaj premiera, który, z którym ten najsilniejszy polityk w ogóle nie chce rozmawiać, o którym w ogóle nie chce słyszeć. Więc z punktu widzenia Polski jest to fatalna sytuacja, bardzo zła. Na szczęście mamy prezydenta, z którym Donald Trump chce rozmawiać jak z partnerem i to jest nadzieja dla Polski i w tym kierunku powinniśmy iść. Więcej takich ludzi jak pan prezydent Karol Nawrocki u władzy, a nie możemy mieć takich ludzi u władzy jak Donald Tusk.
Osłabiły już na samym początku, kiedy Donald Trump wygrał wybory, to niepotrzebne angażowanie się w kampanię wyborczą koalicji czy poszczególnych polityków koalicji obecnej, no, zmniejszyło naszą rangę, czy jakby naszą też pozycję negocjacyjną. Nieco uratowało sytuację wybór prezydenta Nawrockiego.
Co gwarantuje Polsce kontynuację dobrych relacji z amerykańskim sojusznikiem.